No to jestem w końcu mądra czy głupia? Czy trzydzieści I Q o czymś świadczy, czy nie? Wyłączono zasilanie. Kliknij dźwignię, aby włączyć generator. Musimy, Maciek, kliknąć dźwignię.
Ale wszystkie dźwignie, czy po kolei, czy o co chodziło?
O, zobacz! Zobacz, co się dzieje. Jeśli klikamy dźwignię, to się połączają poszczególne kolory. Musimy ułożyć, żeby były wszystkie.
A no tak, no to nie jest problematyczne. Ja już to rozwiązałem i jestem już mądrzejszy o jedną moc.
Jest! Udało mi się! Mam trzydzieści jeden I Q, Maciek. Maciek, tutaj musisz odpowiedzieć. dziewięć plus dziewięć równa się osiemnaście. Tak.
Co? jeden plus siedem równa się raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
dziesięć minus cztery równa się sześć.
A gdzie mam to pisać?
Na tab- no klawiaturą, Maciek, klawiaturą.
Jak to piszesz?
zero plus pięć równa się...
Jak? Gdzie klawiaturą? <laughs>
No masz klawiaturę przy komputerze, prawda? Twoje I Q to jednak but.
Nie, to moje I Q to trzydzieści jeden jednak, ja nie wiem, pięć?
<laughs> pięć plus sześć równa się jeden.
Nie, ła!
Maciek! Klikasz na białe, klikasz na białe pole mięśniem myszki i wpisujesz mięśniem klawiatury odpowiedź.
No ja nie rozwiążę. A tutaj, jeju, a ja cały czas na klawiaturze pisywałem na czacie.
Tak. <laughs>
No to dlatego, ej, dziewięć plus osiem, dziewięć plus osiem.
Maciek, serio? Maciek, policz, to jest twoje zadanie matematyczne.
No ile?
Ja już skończyłam swoje, papa.
Dobra, zdążyłem. <laughs> siedemnaście, problem.
Papa. <laughs> Albo wiecie co? <laughs> Popatrz, jak Maćkowi idzie matematyka, bo on nie lubi matematyki.
Zero. Lecimy, zero.
Maciek, ja już czekam, ja już czekam.
Pięć.
O, jeszcze większa matma. Co to jest? dziewiętnaście razy pięć.
Mogę już iść?
Wow, <laughs> dziewiętnaście razy pięć.
Ej, bo było napisane, żebym adoptował piesia tutaj. Czy to jest okej?
No nie, tak, tak, adoptuj. Zobacz, wyższa matematyka.
O nie!
<laughs>
Czemu matematyczne zadania są tutaj?
Aj, to jednak nie jest sto dwadzieścia pięć, Maciek.
To jednak jest dziewięćdziesiąt pięć.
Tak.
Wiedziałem od samego początku.
O nie! Na którym piętrze jesteś teraz? No na trzydzieści dwa. Co?
Jesteś na trzydzieści trzy piętrze, bo trzydzieści trzy I Q chcesz zdobyć. A, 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 a.
Aha, ha, ha, ale ty jesteś mądry.
I co teraz?
Dobra, e, kiedy ten test został po raz pierwszy stworzony?
Dobra. A skąd ja mam to wiedzieć?
Maciek, wychodź, wychodź z gierki i sprawdź! <laughs>
Ała, dobra, nie ten, środkowy pewnie.
Nie, to też nie jest środkowy, Maciek!
To tak stara gierka to jest? O, już to jest ko- O nie, tu jeszcze jest dalej zrobione.
O nie.
Teraz y, name Rose, what the name of the...
Yy, czekaj, ja przeczytam. Wybrano robota imieniem John. Jak nazywa... A jak się nazywa pozostały... Ma... Inny robot jak się nazywa? Yy, Marla?
John, John. <laughs>
Marla, o nie! Ej, ja nie widzę przez te napisy tutaj. Jak nazywa się najfajniejszy naukowiec na świecie, który przeprowadził ten test? Isaac? Nie, to nie był Isaac. Maciek, muszę wszystko od nowa robić.
A sam pewnie. Sam pewnie, bo to chodziło o Robloxa, tego właściciela, co zrobił tą gierkę.
Aha, i to był sam, tak?
Why, dlaczego my ci pomagamy?
Jestem bardzo, jesteście bardzo miłymi ludźmi. Byliście znudzeni. Czy śledzimy każdy twój ruch od dnia, w którym wkroczyłeś na ten świat? Nic, co zrobiłeś, nie pochodzi z twojej własnej myśli.
Wiedziałem, że oni są mega mili.
Maciek, oni mówią, że ja jestem produktem tego, co stworzyli. No chyba nie. Jaki jest kod?
Maciek, tam na bank był napisany gdzieś kod. A nie, tu jest wskazówka.
No był kod napisany i dziewięćdziesiąt pięć.
Wskazówką i...
dziewięćdziesiąt pięć.
Tak, tak, tak.
Ja pamiętam to, ja mam bardzo dobrą pamięć.
Ja też to pamiętałam, ja też to pamiętałam.
Może nie jestem inteligentny, ale za to mam pamięć złotej rybki.
Eee, Dory? <laughs> O nie, naciśnij R.
<laughs> Dobra, teraz trzeba... Kol...
A, to jednak nie. A dobra, Maciek, trzeba piłeczki do dziurek odpowiednich dopasować.
Nie. Nie, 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 stój, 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 ty lecisz tu.
A, a nie, nie. Ej, czemu ty popchnąłeś moją piłeczkę? Ej, my, my, my współpracujemy tutaj.
Nie, a widz... A...
Czy ty już to sknociłeś, czy nie?
Ja nie współpracuję z tobą, jak mi piłeczki lecą obojętnie, jak co ty gadasz w ogóle za głupoty mi tutaj?
Oczywiście. No nie, no Maciek, współpracujesz ze mną.
Nie współpracuję z tobą przecież. Nie, czerwona prawie wpadła, no, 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 nie, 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 nie.
No, a dlaczego? A dlaczego ty nie chcesz ze mną współpracować?
Stop, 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 dobra, ci mi niebieska tam teraz, no nie, dobra.
Maciek, nie pchaj moich piłeczek, nie pchaj moich piłeczek!
Ale ja twoich piłeczek nie pcham, one same się pchają przecież.
Nie, to... O ty, nie pozwoliłeś mi popchnąć mojej piłeczki.
Prawda. Co ty gadasz za głupoty? Ja już przychodzę i moje I Q jest wyższe.
Nie, nie jest, nie, twoje I Q nie jest, Maciek, wyższe, właśnie to udowodniłeś.
Hehe. Ja już mam trzydzieści cztery, a teraz mam tak trzy.
E, ja też, ja też mam trzydzieści cztery i się jakoś tak bardzo nie chwalę tak jak ty. Przestań się tak chwalić, bo to tylko świadczy o twoim braku inteligencji.
Tak? To pani inteligentna teraz odpowie na to?
Jeden, dobra. Gdzie?
No, sto.
Jeden plus dwa to trzy, sześć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, czterdzieści cztery plus dziewięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć.
Nie, nie da rady. No. Ja już wiem. Idę. pięćdziesiąt pięć, jak ty policzyłaś pięćdziesiąt sześć?
<laughs> Bo ty klikałeś wszystkie pewnie przyciski naraz.
Tak, to, to ja bym tak szybko się przedostał? Bym tyle razy kliknął kombinacji.
No wiedziałeś, że, wiedziałeś, że... O, Maciek, tu są owoce!
Wiesz, ile jest kombinacji?
Patrz, winogron, gruszka, banan i jabłko.
Ale zjadłbym banana sobie.
Jabłko, ej, jabłko jest żółte. Banan jest żółty. Gruszka jest żółta, winogron jest żółty.
No.
No nie, no to, to się w ogóle nie trzyma kupy. Mój...
Aha, bo to musimy kolory wybrać.
A, musimy odgadnąć, tak.
No to jesteśmy mądrzy, bo jednak odgadliśmy. Gruszka jest zielona, a winogrono jest...
Ale tutaj nie ma zielonego koloru.
Let's go! No jest taki trochę mniejszy, żółty. <laughs> Oni tak dziwnie to zrobili jakoś tutaj.
No właśnie nie ma, Maciek. No co ty tu nie...
No mówię ci, że zrobili delikatnie troszeczkę inaczej.
Ale to jest taki sam kolor. To był taki sam kolor, co ty gadasz?
Ja tutaj nie kumam, o co chodzi, choć potrzebuję twojej pomocy u góry.
Dobra.
Żartowałem, nie potrzebuję, bo już znalazłem rozwiązanie i tutaj trzeba do wenta wskoczyć.
A, wie... Okej. Wow, sufit jest tu trochę niski. Aha.
E, e, e.
Dobra, ale przesunąć trzeba sobie skrzynkę, Maciek, najpierw.
No przesunąłem, ale nie udoskakuje, coś jest nie tak.
A może to nie ten węd, a było trzeba go najpierw, Maciek, otworzyć.
Wenta nie można otworzyć, wentem trzeba wskoczyć po prostu, odbić się od ściany i wskoczyć.
A ja!
To jest mega ciężkie zadanie.
Jest! Udało mi się, Maciek! Udało mi się!
Widzę właśnie.
Dobra, idziemy dalej zdobywać I Q. O nie, wypadłam.
O.
Chodź, chodź, Maciek.
Ale...
Jej, następny poziom I Q.
Aha, dobra. <clears throat> Bo nie skumałem, o co chodziło przez chwilę, się tak zamotałem trochę. O, I Q test na obi, którędy możemy przejść, pewnie o to chodzi im.
O! E, a to dlaczego wybrałam od razu dobrą drogę?
Ja też!
Jest! Udało się!
Boczne drogi były w porządku, a mi. <clears throat>
Wszystkie drogi prowadziły do wyjścia. O, kolejne zadanie. Jest jeden emoji w przeciwieństwie do reszty. A musimy znaleźć inny, niepasujący obrazek, Maciek.
O dobra, to trzeba z większej perspektywy chyba spojrzeć.
Ale jest ich tutaj tyle, że ja nie wiem.
No bo trzeba z większej perspektywy, musisz odejść do tyłu trochę i poobserwować. Najpierw patrzymy pierwszy rząd, wszystko jest w porządku, to jest wszystko w porządku, wszystko w porządku, wszystko w porządku.
Dobra. Eee, eee. Przestań, bo nie mogę się skupić, Maciek. Ka- Ty, myślałam, że ten ma inny kolor drzwi, ale jednak nie. Hmm.
Oj, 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 ale znalazłem już tutaj. Kto?
Który?
Przedostatni, tutaj gdzieś stoję, na dole.
To odsłoń mi, bo nie wi- A dlaczego niby?
A kliknij.
A nie miał drzewa, dobra, okej.
No. Mówiłem, że z szerszej perspektywy trzeba po prostu spojrzeć i od razu będzie wiadomo.
Jak to ślicznie! Czerwony, niebieski, zielony, fioletowy. Dobra. Czerwony. A jest, są...
To jest jeden.
A jest podpisane? Czerwony, niebieski.
Jeden. W niebieskich są dwa kolory pewnie.
A! A nie, jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A, czyli to będzie sześć, sześć, dwa, trzy.
Trzy, cztery, pięć.
Dobra, wpisz Maciek. sześć, dwa, trzy, jeden.
A czemu tak?
A nie, dobra, przepraszam. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery, sześć.
<laughs> No. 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 Sześć. piętnaście czterdzieści sześć. A skąd wiedziałaś?
A, bo jestem mądra, moje I Q wzrosło, dlatego piętnaście, cztery.
A możesz wytłumaczyć, bo ja bym teoretycznie nie mógł tego zaliczyć zadania.
Ponieważ tu jest napisane, że wskazówka czerwony jest jeden i jak sobie liczysz kolor tęczy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to sobie robisz, że jeden to jeden, czerwony to jeden, niebieski potem liczysz dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej.
Aha.
<laughs> To ty nie wiedziałeś, o co chodzi?
<laughs> Nie, nie skumałem.
Naprawdę, to ja ci tylko kod podałam za friko.
pięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa.
Maciek.
pięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa.
No dobrze, to nie jest takie proste. Najpierw trzeba przejść ten e, magiczny labirynt, który mnie robi...
pięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa, tak?
No Maciek, ja, w, ja wchodzę w, cały czas w te czerwone pole. Czekaj, muszę się...
No to chodź.
Moje łapki.
pięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt... <laughs> pięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa.
Tak.
Tak, zgadłam.
No, żebyś nie musiała pokonywać kolejnego ciężkiego levelu, który tam cię czekał po prostu, wiesz?
Jej! Ej, mam już czterdzieste drugie I Q. Ej, co to za ściana?
No właśnie nie wiem, czy tutaj trzeba poszukać jakieś tajemnicze przejście.
Nie, nie wolno, nie wolno w nią wejść na pewno.
czterdzieści dwa musimy wejść, bo mamy czterdzieści jeden I Q, to jest duże I Q. Ała.
<laughs> Maciek?
Czyli w tą ścianę nie wchodzimy, gdzieś tutaj musi być...
No już ci powiedziałam, że nie wolno w nią wejść. A coś...
Ale ja bym chciał sprawdzić jeszcze po swojemu po prostu. Coś musimy zrobić.
Wiesz co, te, ten duży...
Maciek, ja wiem. Maciek, to było jeden, czterdzieści. Maciek! Nie! Maciek, nie!
Co?
Maciek, nie!
Co? Co?
O, o, o!
Co? Co się dzieje? Co się dzieje?
Musisz wskoczyć na, czerw- na zielony przycisk i potem będzie cię ściana gonić! Skocz na zie...
A jeden, dwa, jeden, czterdzieści pięć sekund.
Uważaj, będą cię ściany zgniatać! Tak jak mnie!
A dobra, tutaj trzeba, dobra, rozumiem, trzeba biegać w lewo, w prawo.
Tak!
Trzeba wytrwać czterdzieści aż sekund.
I nie, i nie, i nie tylko Maciek. A! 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 O, przeszłam.
Co jest, Rózia?
No bo tutaj było trzeba kucnąć, a ja tak szybko...
<laughs>
Nie, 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 nie.
Jak kucnąć? Którym się kuca? Jak tu nie ma kucania? Co ty do mnie gadasz?
No, no dobra! Przejść, przejść kształtem ciała.
No co? Co?
O nie, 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 nie.
No dobra, wiem przecież osiemnaście sekund.
Maciek, tak długo jeszcze muszę to przeżyć. Trzy sekundy, trzy sekundy, trzy sekundy, trzy, nie, tak, tak.
No. Ja bez paniki to robię w ogóle.
O, dałam radę, Maciek, dałam radę, jej!
To, że to jest łatwe, co ty gadasz? Brawo dla ciebie, teraz popatrzysz, jak ja se skaczę bezwładnie, bez sensu.
Nie, ja idę dalej, ja już tutaj nie chcę być na tej pla... O nie, pamięciowa.
Nie wiem, czy twoje I Q da radę.
Ma, Maciek, pamięciowa, dawaj tutaj do mnie szybko.
Do, o, idę, dobra. Pie-, pierwszy, dobra, pyk, pyk.
E, profesor, ex,
Nie, nie. Gdzie?
e, Nubek, mózg.
Tutaj jest jakiś czas słyszę, coś czas słyszę, coś czas.
O, Nubek.
piętnaście sekund mam, piętnaście sekund mam.
No przecież to jest nierealne!
dziesięć sekund.
No nie!
Nie, nie zdążę, nie zdążę.
Jak ja mam to zrobić w dziesięć sekund, ludzie? Ostatnie! Damy radę! O nie, jeszcze dwa. Jedno! Jedno! Jest!
Udało mi się, udało mi się, bo sekunda, mi też sekunda została dosłownie i zrobiłem to.
Udało się, Maciek, w ostatniej chwili! Wow!
Jolo, zaryzykowałem tam, nie?
Wow! O nie, skoncentruj się na czarnych liniach. A, to tak jak tutaj patrzę, to tu jest osiem, zero,
Ko- Koncentruj się na czarnych...
osiem, zero.
A, yy, osiem zero siedem sześć.
E, ja tu...
osiem zero siedem sześć.
Serio?
Ta.
E, ja nie widziałam tego zera tam.
Bo przymrużyłem oczy. Zobaczcie, zobacz, pokaż widzom. Trzeba przymrużyć oczy w tym momencie i wtedy pojawi wam się ósemka, zero, siódemka i szóstka.
Ale ja właśnie, dobra, widzę tu ósemkę i zero, ale nie widzę tutaj siódemki.
Bo, bo to jest tu pionowa kreska i tutaj w lewo u góry, widzisz?
<laughs> Raczej...
A tutaj jest szóstka.
E, okej, Maciek, okej, jednak jesteś mądry. Like dla Maćka za jego mądrość.
Albo przez to, że okulary przestałem założyć i dlatego tam nie widziałem, nie?
<laughs> O nie, znowu matma, zobaczcie.
A wiesz, że to jest najgorsze, co może być.
Ej, ale nie, ja, ja powiem ci, ja lubię te zagadki. Jeśli trzy jabłka razem dają piętnaście, to czyli jedno ja...
To jest piętnaście. Dwa banany.
Maciek, daj mi wytłumaczyć, tu matematyczne zadanie.
<laughs> No.
Jeśli trzy jabłka razem dają piętnaście, więc jedno jabłko to jest pięć. Czyli potem mamy pięć plus dwa banany daje jedenaście, więc jeden banan ma trzy. Czyli mamy banan plus kokos, czyli mamy trzy minus... Nie, jedno, jaka matematyka, czy tak? Banan ma trzy, jabłko ma pięć. pięć plus trzy plus trzy równa się jedenaście. Potem mamy trzy minus dwa. Maciek, to jest dwa, daje jeden, czyli mamy dwa razy pięć, to jest dziesięć razy banan, czyli trzy, trzydzieści.
trzydzieści?
Tak.
Co?
Ja tego nie bym nie ogarnął, to ja...
Tak! Jest trzydzieści!
Dobra. Ale razem mamy więcej I Q po prostu i, i, i tyle po prostu.
<laughs> Nie, ale powiem ci, ja lubię te zagadki. Ja lubię. Ja sobie zawsze jak mi się gdzieś wyświetla, to ja sobie je robię.
No spoko.
<laughs> Ale widziałam, że ty w ogóle nie ogarnąłeś, o co chodzi.
Nie skumałem, nie, ja nie umiem tego. Jakieś owoce, banany.
O, tu jest kod! Maciek, trzecia cyfra to dwa. Musimy szukać tych napisów na ścianach. O, tu jest kolejne, tu jest kolejne.
Dobra.
Jeśli trzecia to dwa, druga to osiem. Czyli osiem, dwa. Musisz znaleźć jedynkę, szukaj jedynki.
Jedynka to jeden.
Tak?
Tak.
To jeszcze czwórkę. Czyli mamy jeden, osiem,
Jeden, osiem, jeden, osiem.
dwa, osiem, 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 jeden, osiem, dwa.
Wpisuj sobie. Osiem, osiem. No, jeden, osiem, dwa.
I jeszcze musimy znaleźć czwartą cyfrę.
Jeden, osiem, dwa. Jeden, osiem, dwa. Jeden, osiem, dwa.
No przecież masz wpisane, nie ucieknie ci.
Jeden, trzy.
Dobra. Jest!
Osiemnaście, dwadzieścia trzy.
osiemnaście dwadzieścia trzy to kod do zagadki numer czterdzieści pięć.
Ja wiedziałem, że gdzieś widziałem tam zagadkę.
Jej!
Dobra, co muszę tutaj zrobić?
czterdzieści Cyfra cztery, cyfra dwa. Aha. Czyli Maciek, tak robimy. jeden, nie, pięć.
Na pewno to jest pięć, a nie dwa?
Tak, pięć.
A czemu pięć, a nie dwa?
Dobra, dwa, dziewięć.
<laughs> dwa, dziewięć, no.
Dobra, wpisuj, dwa, dziewięć. E, osiem? To jest osiem, Maciek?
sześć
Sześć. <laughs> I...
i pięć. No i źle podałaś pierwszą liczbę pewnie.
I pięć. A, dobra, przepraszam, nie. Dobra, to tak, dwa, pie, dwa, pięć.
Dwa. Dwa, pięć.
Yy, mówię, że sześć.
Tam jest pięć.
Sześć, czar, czar, niebieskie to jest pięć, mówiłeś, tak?
A.
Czy sześć? Sześć. A żółty to co to za cyferka?
Sześć.
Czyli dwa razy sześć.
A żółty?
No mówię, że sześć.
Dziewięć. Dwa, pięć, sześć, dziewięć. Dwa, pięć, sześć, dziewięć. Co ty gadasz w ogóle?
Oj, dobra, ty jesteś, ty jesteś lepszy w takie.
Ty nie wiedziałeś, bo tam trzeba było, bo tam trzeba kąty było łapać po prostu.
Dobra, ty jesteś lepszy w takie, ja w matematyce. Ja jestem...
O, skibidi, łop, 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 skibidi, pop, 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 pop.
Dobra i... Ło, skibidi, po, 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 po. O, pieseł, pieseł, zobacz, mamy tu pieseł.
Let's go. Co my musimy zrobić w kolejnym zadaniu? Co tu jest napisane?
A, że gdzieś jest tu przycisk, ale zapomniał gdzie. Musimy znaleźć przycisk.
Gdzieś jest przycisk, pewnie przy tym ziomeczku, o.
<laughs> Znalazłeś?
Wiedziałem, wiedziałem od samego początku, za telewizorem.
Gdzie? Gdzie? A skąd wiedziałeś, że... A skąd wiedziałeś, że o za nim?
Moje przeczucie to mówiło, że ten gościu za dużo kebabów jadł i po prostu go tak przerzuciło.
O, Maciek! Maciek, Maciek, chodź. O nie, poszedłeś sobie.
Co?
Ja powiedziałam, że chciałam zrobić sobie przerwę na kanapie.
Ale dobra.
Przerwę na kanapie?
No, bo można było usiąść na kanapę.
Ja nie będę robić żadnej przerwy, ja tu idę wykonać zadanie.
Ej, ale ty, ale ty, ale ty czekaj tutaj. O jak...
Obi.
O nie!
Od kiedy obi jest normalnie zrobione na I Q testy?
Bez, bez... Od kiedy, od kiedy właśnie, od kiedy obie jest wyznacznikiem mądrości?
No od kiedy sprawność fizyczna jest wyznacznikiem I Q, co?
Yy, no właśnie.
No, bo ja tego nie ogarniam.
Jakby tak było, to no.
To ja bym był najlepszy.
<laughs> A ja niestety nie.
<laughs>
<laughs>
Udało mi się kliknąć, zobaczymy, jak sobie Rózia poradzi.
No weź przez...
Czy udaje się zdobyć pięćdziesiąt I Q, czterdzieści dziewięć sobie.
<laughs> Maciek, jestem zawsze... Dobra, przejdę tędy.
<laughs> I już Rózia prawie poległa, bo prawie źle skakała.
<laughs> Maciek, ja się bardzo stresuję na takich obbi. O.
Dawaj, Rózia, Rózia, Rózia.
Idę, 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 idę.
A teraz się zrzucę.
Przestań, nie rób takich rzeczy!
<laughs>
Czy ty jesteś jakiś nienormalny?
Nie, no wszystko w porządku ze mną, a dziękuję, że pytasz.
<laughs> Nie no, to super, że z tobą wszystko w porządku, ale nie wygląda. Twoje I Q jest tutaj oszukane i oszukujesz licznik.
A co tu mamy zrobić?
O, cy a dobra, cyfra jeden. Chodź tutaj, obejrzymy piękny domek.
Domek jest.
Mogę tu wejść? Nie. A macie dwa.
No i co, i co? Szukam, szukam, szukam rozwiązania.
To ty patrz tam, a ja będę patrzeć tutaj, o co tu chodzi. Jedno auto jedzie.
Dobra, ile jest obiektów, ta? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Wiesz, że nie umiem liczyć. Sześć! Nie! Maciek!
Niemożliwe.
Autko pokazało, że tutaj sześć. Przejechało i pokazało sześć. Dwa.
Aha!
Dwa to sześć, dwa to sześć. Jedynka, szukaj tutaj numerka jakiegoś.
<laughs>
Co się, co się stało?
Jak, jakiegoś numerka mam szukać. O, dzie- A, dziesięć plus siedem, siedemnaście, czyli jeden. jeden mamy.
A gdzie ty to widzisz jakieś cyferki?
jeden. jeden, ja już odkryłem y, zadanie matematyczne.
No to jeden, sześć.
jeden, sześć.
A tutaj?
jeden, sześć.
Ale tu, tu się nic nie dzieje, ja idę do następnego.
jeden, sześć. <laughs> Dobra, jeden, sześć.
<laughs> Eee, mam puste pole i na co ja mam patrzeć? Zero? <laughs>
<laughs>
Maciek, tu będzie zero, skoro nic tutaj nie ma. No nie? Jak myślisz?
jeden, sześć, dwa, jeden, sześć, dwa, jeden, sześć, dwa.
Ale skąd wiesz?
A, o, ty miałaś zagwozdkę, powiem ci.
Ale ja tutaj widzę puste pole, Maciek.
The number of this on, on the food.
<laughs> What?
Jest na jedzeniu.
<laughs> Najpierw trzeba tu coś mieć.
Jest na... Jest na jedzeniu. A gdzie jest jedzenie?
E, tu nie ma jedzenia.
On the food. cztery. szesnaście, dwadzieścia cztery? szesnaście, dwadzieścia cztery? Nie.
Nie.
To szesnaście, dwa, dwa i...
Zero.
I on the food. The number of this... Chodź, stań tutaj i oddal kamerę i zobacz tutaj. Trzeba zobaczyć. Oddal kamerę i spójrz się.
Ale Maciek, właśnie chodzi o to, że ja tu mam pusto, ja tu nic nie mam.
Co? No oddal kamerę i zobaczysz, że jest napisane. The number of this of the food.
Jaki napis? A, nie, nie ma żadnego napisu.
The number of this on the food.
Maciek, ty widzisz jakieś rzeczy, których ja nie widzę.
szesnaście, cztery, osiem, szesnaście, cztery, jeden, szesnaście.
szesnaście, dwadzieścia dwa, szesnaście, dwadzieścia jeden, szesnaście, dwadzieścia dwa, szesnaście, dwadzieścia trzy, szesnaście, dwadzieścia cztery, szesnaście, dwadzieścia pięć.
<laughs> dwadzieścia pięć! Maciek, szesnaście, dwadzieścia pięć to odpowiedź!
No i wszystko! Jedną liczbę to można zgadywać, co nie?
No dokładnie, mogliśmy to zgadywać sobie tyle. O nie! Kod dwa siedem sześć dziewięć.
dwa, siedem, sześć, dziewięć.
No i co, chwalisz się?
Nie.
dwa siedem
dwa, siedem,
<laughs> dwa siedem dziewięć sześć?
dziewięć, sześć?
Tak.
dziewięć, sześć. Po prostu odwrócone to było.
A, bo, bo źle, źle przeczytaliśmy, Maciek, ale udało się.
Tak jest.
Wiesz, jaki dzisiejszy jest nasz cel? Musimy zdobyć sześćdziesiąt I Q dzisiaj, żeby udowodnić, że nie jesteśmy głupi, rozumiesz?
August, February, May, September.
sześćdziesiąt!
sześćdziesiąt I Q, dobra. August to jest który? A, bo, masz, masz po, po polsku czy po angielsku?
Januar, februar, mart, april, maj. Sierpień, wrzesień. A, dobra, to było tak od razu. Czyli mamy tak, osiem, osiem, dwa, pięć, dziewięć. Dziękuję.
Dziękuję.
<laughs> Bo ja znam na pamięć miesiące.
Dziękuję. Po angielsku?
Po polsku miałam, ale znam każdą kolejność, jak lecą.
A ja miałem po angielsku, dlatego... O, Excalibur, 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 Excalibur.
Tylko godni będą w stanie pociągnąć młot.
No to ciągnę. Odsuń się, bo mi zrobiłaś na kill.
Nie, teraz ja ciągnę miecz. Yeah!
Well, let's go. Jestem zombie, zombie, zombie.
Fala zombie! Zombie!
Dobra, pociachany pierwszy.
Jakbym wiedziała, to bym nie brała tego miecza!
Pierwsza fala, teraz druga nadciąga.
O nie!
Uważaj, druga nadciąga.
Maciek, masz zielone włosy, jesteś zombie!
<laughs> Nie jestem zombie. To nie są moi koledzy.
Jesteś! To są twoi koledzy, mówię ci. O nie, Maciek, rzuciła się na mnie banda zombie!
Trzecia fala, trzecia fala, trzecia fala rośnie, rośnie trzecia fala.
Ale ich z każdą falą będzie coraz więcej, Maciek!
Widzę, ale damy radę. Dlaczego tu I Q niby jest okej?
O nie! O nie! Ile ich tu jest!
Dobra, ja sobie poradziłem na spokojnie.
Jest! Udało mi się. Ile masz życia?
A czwarta jeszcze fala.
O nie, jeszcze czwarta.
Ta. O nie.
Dawać! Nie macie ze mną szans!
Ja robię kręcidełka, zobacz co tu się dzieje. Tak jest lepiej, tak jest lepiej.
<laughs> Ale ja tak nie umiem!
<laughs> Robię tak normalnie i wszystkich pokonam.
A, Maciek, oble... Ja zginę!
Ja nie zginąłem, widzisz, mówiłem, że trzeba było się tak obkręcać.
Ale ja zaraz zginę!
A ja przeszedłem. <laughs>
A! <laughs> Gonią mnie, Maciek! Gonią mnie! Gonią! Gonią! Został, został jeden, jeden na jeden, Maciek. Jeden na jeden. I co? Łyso ci?
cztery i pięć zostało zmienione, sześć i dwa zostało zmienione.
Nie. Maciek, ty tam, ty tam nie kombinuj beze mnie zagadek.
pięć, cztery, dwa, sześć.
Nie udawaj, że jesteś mądrzejszy niż jesteś.
Tu, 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 tu.
Kod, kod to cztery pięć sześć dwa. Or is it... A, wskazówki. cztery i pięć są wymienione. sześć i dwa są wymienione. A, czyli hmm. będzie pięć cztery dwa sześć.
No ale ty mądra jesteś, możemy iść dalej. <laughs>
<laughs> A co ty myślałeś, że co? Że ja nie mam...
A że nie dasz rady.
O.
O, matematyczne zadanie. siedem równa się dwanaście, dwadzieścia równa się trzydzieści osiem, dziesięć równa się
No to to rób, Maciek, ja poczekam.
Mm.
dziesięć,
Eee, eee.
dwanaście, trzynaście, piętnaście, szesnaście, pięćdziesiąt.
Maciek, nie zgaduj, tylko spróbuj to rozwiązać.
Ale jak? <laughs>
<laughs> No matematycznie, czekaj.
Jak? Co tu jest matematycznego? Ja tego nie kumam.
Eee, zaraz ci powiem.
O.
siedem, dwanaście.
Ta, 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 do widzenia pani! <laughs>
Dobra, dobra, gada, jaki był kod? Jaki był kod? <laughs>
osiemnaście.
A dlaczego?
Nie, nie wiem, bo, bo tak.
Ale dlaczego właśnie? Ja jestem ciekawa.
Nie wytłumaczę tego, ale byłem mądry, żeby popisywać różne kody.
Piszcie, piszcie w komentarzu, dlaczego tutaj było osiemnaście. Dziękuję.
No, ja tego nie rozwiązałem, więc nie wiem. <laughs>
<laughs> Ja też nie, ale próbowałam to na logikę jakoś złapać, ale no... Co tu znowu jest? <laughs> Widziałam, jak znikłeś w ścianie, widziałam. Ale...
Ja coś...
Jak?
Idź, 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 po drabinie, po drabinie.
Ale... Ale tu nie ma... A, to jest drabina! Wow!
To, a tu nie ma drabiny, a tu nie ma drabiny. A...
<laughs> Bo to była niewidzialna drabina. Maciek, nie nabijaj się ze mnie. Dobra. O nie! <laughs> O, co to? <laughs> Wybierz dwadzieścia dwa trzydzieści dziewięć.
Ale...
A tam gdzie chcę mogę wpisać, tak? Dobra.
Nie wiem. Nie, nie otwiera się. O co chodzi? To nie jest obojętnie.
No nie, mamy tak wpisywać w każdą. No nie, no.
dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć.
No serio? Maciek, znalazłeś odpowiednią tablicę?
A, wiem, nie możesz, yy, nie możesz wpisywać.
Co?
dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, wszędzie masz dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć pewnie wpisać.
Ale bez zatwierdzenia, tak?
Tak, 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 dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści...
Ale ty to wiesz, czy strzelasz?
Strzelam, na logikę to biorę. Na logikę, I Q, dwa, dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć.
Dobra. Ale... No nie, no serio. Ile razy mam to jeszcze wpisać?
No dużo, zobacz ile tutaj jest tego.
Ech, już mnie paluszek boli od tego klikania tych klawiszy. Te, te, te.
Aby było gorzej, jakbyśmy źle wpisali w ogóle klawisze, co?
No właśnie.
Żebyśmy, y, y, ktoś się pomyli, ale jak w razie co pomylisz się, to można Enter kliknąć i nic się nie stało, bo ja tak zrobiłem, nie?
E, jak się pomylisz, możesz kliknąć czerwony przycisk i usunie ci ostatnią źle wpisaną cyfrę.
Czerwony przycisk to mogą kliknąć widzowie u ciebie na kanale.
Tak, żeby subskrybować kanał. Mamy już dziesięć tysięcy!
Ups.
Co się...
Źle, źle wpisałem.
No to czerwony przycisk. <gasps> Jeszcze...
Ale dużo razy, nie wierzę w to, że to będzie rozwiązanie. Jak coś, to się poklika.
Jeśli to nie będzie rozwiązanie, to więcej się ciebie nie słucham.
No to mogła się nie słuchać, bo ja popisywałem i nie otworzyło mi.
No nie gadaj, serio!
Ale teraz mogę chyba wszystkie kliknąć po prostu po kolei i w końcu rozwiążemy zagadkę, prawda?
Maciek, no nie gadaj, ja tyle czasu spędziłam, żeby to wpisywać, a to nie było to.
Nie wiem, wpisuję i co?
Pisałam już na każdej. Dobra, lecimy. Nie, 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 nie.
Ja też i lecę po kolei. Nie wiem, tak, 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 tak.
Jest! Jest, Maciek, ta, ta, ta po lewej, ta po lewej. Któraś z tych. Ta.
Dobra, zrobione.
<laughs> Jest!
Let's go!
No to było od razu sobie sprawdzić, wpisywać, a nie tak jak Maciek powiedział. Pięć...
Jesteśmy już na pięćdziesiąt. O nie.
O, matma!
O nie.
I to jeszcze dzielenie. Pięć podzielić przez jeden to jest pięć.
Ja tam nie wchodzę.
Sześć podzielić na trzy to jest dwa. Siedem razy zero to jest... Osłaniasz przycisk.
To, to jest, to jest dwa.
<laughs> Osiem podzielić na cztery to jest dwa. Osiem razy zero to jest zero. Pamiętajcie, że jak się mnoży cokolwiek przez zero, to jest zawsze zero.
Ej, a to jest razy czy podzielenie?
To jest podzielić.
Aha, to cztery.
Sześć razy trzy to jest osiemnaście. A dwa razy osiem to szesnaście.
sześć plus sześć, dwanaście. O nie!
Yeah! No Maciek! Na czym ty poległeś, Maciek?
Aj, a nie, ty, ja mam tabliczkę mnożenia jednak.
No ja też dzielenia i mnożenia.
Dlaczego tak jest?
Maciek, no serio, no!
No dlaczego jest tak? Tu dwa, to jest podzielenie. Dobra, bo ja nie widziałem się, że cały czas tylko będzie te...
Like dla Maćka. <laughs> Piszcie like dla Maćka, bo on nie ogarnia.
Dwa! Ej, no... Dziesięć.
<laughs> Jakie dziesięć?
Dziesięć.
Dobra, mów mi na głos, jakie masz zadanie.
Dziesięć podzielić na pięć. Dwa.
Dwa.
Dziewięć razy ten, dziewięćdziesiąt.
Co?
Dziewięć podzielić na trzy.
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 Dajesz, Maciek.
Sześć razy sześć.
trzydzieści sześć.
Trzydzieści sześć. Zero razy pięć.
Zero.
Zero. I czternaście podzielić na siedem. Dwa.
Brawo, Maciek.
I jeszcze jedno.
No jakie...
Cztery podzielić na dwa. Dwa.
<laughs> Wow, Maciek dał radę, no nie wiem.
Teraz miałem łatwiejsze. <laughs> Bo wcześniej dostałem normalnie ten dziesięć razy siedem.
No i co było takiego ciężkiego dziesięć razy siedem?
Że kliknąłem W A S D.
Aha, dobra, witaj w trudniejszym zakraplaczu.
<laughs>
A, to jest takie, że musimy tam skoczyć i on mi... <gasps> Trudniejszy! Rzeczywiście jest trudniejszy!
Że trochę szybciej spadamy, ale to nie ma problemu. O, jakiegoś ziomeczka minąłem właśnie.
A!
<laughs> Ja spadłem na sam dół.
<laughs> On...
Udało się, teleportacja!
Tak! Jest, Maciek, udało się. Dobra, w tym jesteś dobry. W takich zręcznościówkach jesteś dobry.
pięć dziewięć I Q, let's go. I sześć zero na zaraz wita!
Maciek. Tak, Maciek, to jest nasz ostatni poziom. Musimy go dzisiaj zrobić, żeby udowodnić widzom, że jesteśmy mądrzy i mamy dużo I Q.
Ta.
Mamy tak, milczący nosiciel prawdy i kłamstwa. Nigdy nie mówię, nie mam oczu. Jednak w moim samolocie świat jest jasny. To lusterko. Dam lusterko. Dobra, z rzeźbionym ciałem i linami ze stali w rękach bada... Barda poczujesz... No, no, no nie no, gitara to będzie. Tak? Tak?
Tak! Lusterko, globus i...
To lusterko
Lusterko, globus i gitara, Maciek. Dobra, dawaj! Zrobiliśmy sześćdziesiąty poziom I Q, Maciek.
i gitara. Naprzód to sześćdziesiąt! Uuu!
Uuu, dobrze.
sześćdziesiąt procent I Q to znaczy, że dużo, prawda?
Tak, Maciek, chodź tutaj. Zdobyliśmy sześćdziesiąty poziom I Q, więc można uznać, że jesteśmy...
Mądrzy!
Tak, masz rację, jesteśmy mądrzy. Jeśli podobał wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę i komentarz. Pa, pa!